Siemanko, dzisiaj gramy Dżinem. Dzisiaj dobijamy Dżina. O kurde, to Drago. Mówię od razu, nie polecam. Jak chcecie, sprawdźcie na kanale moje recenzje i tak dalej na temat Drago. No dobra, zaoszczędzę wam czasu. Po pierwsze, ult Drago trwa 10 sekund, czyli można użyć jego ulta półtora razy, czyli zużyć cały ult, no i poczekać do połowy i zniknie. Niestety. Ogólnie to gdyby był cały czas byłby tym ultem, no byłby super, ale skoro tak nie jest, no to nie. Według mnie się nie opłaca i nie jest tak samo jak z Melody albo innymi zadymiarzami, z którymi się myliłem. Z tym jest właśnie, tak jak mówię, według mnie przynajmniej, mi się nie za bardzo podoba i nie opłaca mi się. Dobra, to tak, gramy Dżinem. Dżin ma hiperkę w sumie chyba tego tak ma, ale ja nie mam. Mam skinka? Nie mam. Emotkę mam i spray mam. Czyli jestem gotowy. Mapa jest taka, czyli Dżin w sumie to może się nadać. Także jeszcze zanim też zaczniemy bitwę, to mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji na tym kanale, żeby być po więcej na przykład takich filmów jak ten. No i żebym przy okazji wiedział, że wam się podoba. No i żebym wiedział, że wam się podoba i że chcecie więcej na przykład takich filmów jak ten. No bo to jest ważne. No, ważne. Mamy Byrona i Sandy i Daryla. Kurde, umarłem. No trudno, niestety. Grając z botami umarłem, to jest przykre, przykre bardzo. Ale widzę, że Rosa chce grać dalej, także okej. Może być. A właśnie, drogi widzu, jak mnie oglądasz, to jeden z widzów napisał pod moim filmem, czy robimy 1 na 1. A moja odpowiedź jest prosta. Nie ma sprawy. Nawet mam dwie mapy zrobione pod 1 na 1 bitwę i 2 na 2. Zrobiłem ją, bo grałem sobie z kolegami.
No i okazało się, że przy okazji może się też fajnie przydać do gry z widzami. Więc mordeczko, jeżeli byś <clears throat> chciał naprawdę popykać w Brawla i się zmierzyć solo, ty versus ja, no to nie ma problemu. Tylko mnie dodaj, zaproś do znajomych i napisz w komentarzu, jak się nazywasz, bo nie chcę zapraszać jakichś randomów z gry, no bo zaśmieca mi to po prostu konto, a potem mam mnóstwo jakichś ludzi, których nie znam, albo z którymi po prostu nie chcę grać, albo oni nie grają. Także napisz proszę pod tym albo tamtym filmem, jak się nazywasz w Brawlu. No to zobaczę, że to ty na moim koncie, to cię dodam i sobie zagramy. Jeżeli nawet będziesz chciał, to wrzucimy to na YouTube'a i zrobimy wspólny odcineczek. Albo jeżeli jesteś na Discordzie, właśnie to napisz na Discordzie, jak się nazywasz. To też bardzo ułatwi. Po to jest Discord, żebyśmy się jakoś komunikowali, żebym się mógł z wami komunikować. No i żebyśmy mieli jakieś tam relacje, nie relacje, tylko te integracje, coś takiego miałem na myśli. No, mniejsza. Na razie pierwszy mecz wygrany. Tutaj myślę, że odpuszczę, bo Dynamike i zapomniałem, jak się nazywa, kurde, jak to? Nie Jean, tylko jak on się nazywa? Edgar. Ten. Kurde. Ej, jak on się nazywa? Nie Brock, nie Jean, tylko Mortis. Dokładnie, Mortis. Mortis wydaje mi się... <gasps> Ty... Nie mogę mieć już ulta przez ciebie. No, trudno. Kruk sobie poradził, zużył ma ulta, tak samo jak ja, bezpotrzebnie. Tego Mortiska przydało... O kurde, to jest Dynuś. Tu jest Dynuś. Tego Mortiska przydałoby się rozwalić. Ale myślę, że mi się nie uda. A, w sumie nie uda mi się, bo już jest 2 na 2. Ten... Właśnie, Kruk przegra. O, noob. Czekaj, czy ja gram może z moim kolegą? Też się tak nazywa. Ale musiałbym się... A dobra, wyjdźmy z gry i zobaczmy, czy jest w grze ten mój znajomy. Bo jeżeli tak...
Okej. O, patrzcie, noob. To on. Bez kitu grałem z kolegą. Kurde, ale fajnie. A zobaczmy, czy on ma tego kruka i tego skina. A, w sumie to jeżeli musi mieć... Jeżeli ma kruka, to znaczy, że to on mógłby być. A jeżeli ma ulubionego zadymiarza jako kruka, to będziemy widzieć jeszcze jednego jego skina. A jeżeli on ma tego skina, to na 100% z nim właśnie grałem. No i kurde, fajnie w sumie zagrać sobie z kolegą, a on o tym nie wie. Na 90%, chyba że zaraz przyjdzie mi wiadomość. Ale wątpię. O kurde. Dobra, pyk, gadżet i tu. Taka taktyka moja, grania Ginem, słuchajcie. Umrę, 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 umrę. Chyba że wezmę cuby. Chyba że wezmę cuby. Okej, zdechłem na stówę, niestety. I on też. -1 albo 3. O, 0. Jak milutko. Dobra, sprawdźmy. Najpierw sobie wszystko odbierzemy. Pyk, dobra. I teraz sprawdzę, czy... O, na samym szczycie, czyli pewnie ma... O kurczę. Ma kruka jako ulubionego zadymiarza, ale nie ma tego skina, którym grał. Kurde. No szkoda. No ale ma kruka. Na 11 mocy. Ile ma na 11 mocy? Co jest? Funk. Jaki gość. Kurde. Ale kita na 11 nie ma. Ash, Rico i tak dalej. Bibi, Lou, El Primo, 8-Bit, Max, Frank na 10, Brock to luz, to wiadomo. Amber no też jest mocna. Maisie tak samo. Nita też jest mocna. Nani nie wiem, czemu nie ma na 11. Koletka też jest mocna, ale jej nie lubię. Kiełek, no ja Kiełka lubię, ale jest słaby. Gray, on też jest mocny. Willow też jest mocna. No i Charlie ma. Ja też mam. I mam... Kurde. Lariego, nie. Lariego mam. Lori, nie. Kurde. Lili. Liti. Chyba wiecie, o co chodzi. Dobra, ale miesza z tym. Gramy dalej. I zobaczymy, czy gramy z Miko. I zobaczymy, czy wygramy. Miko ma mityka, także może być ciekawie. Dobra.
Uff, sorki, musiałem sobie ziewnąć. Czy ten Darryl do mnie podejdzie? Owszem. Bardzo chcę się zaprzyjaźnić z moim percubem we mnie. Oj, może Leona? Oj, to byłby głupiutki pomysł, słuchajcie. Zaprzyjaźnić się z Leonem. To tak, ale dać mu mojego cuba, który jest w sumie to we mnie. No, nie za bardzo mi się podoba. Sprawdzam oczy. Oczywiście, krzaczki! Elo, pyk, pyk, pyk. Oczywiście mam taki super gadżet. W sumie to gwiezdną moc do... Kurde. Mam gwiezdną moc do Gina. Ona jest bardzo przydatna, ale to bardzo przydatna. A mianowicie i ult też zadaje obrażenia. Tyle samo, ile zadaje w głównym ataku. Czyli mogę tak naprawdę bić 4 razy plus gadżet. Mogę kogoś przyczepić, no w sensie wiecie, przyciągnąć, odbić gadżetem, żeby miał dystans i żeby on mnie nie bił. No i mam jeszcze 3 pełne ataki i to jest mocne, dobra. Siup, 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 no i nie ma. Super akcja to była. Czy ja przeżyję? Myślę, że nie. Ale to nie problem, bo Miko przeżyłby, gdyby lepiej to rozegrał. Znowu 0 pucharów. Oj, no niestety. No trudno, co mam powiedzieć. Takie rzeczy czasami się zdarzają. Niestety. O, znowu mi się ziewa, ja zmęczony jestem. O, Buzz Godzilla, jakiś Edgar, o, ze mną. Beskid coś jakiś powiedział, że... A, czy w moim teamie jest Edgar? Dokładnie. Tak było, nie zmyślam. Pyk, o. Pyk. O, udało się trafić. Oj, umrę. Teraz też. Bibi! Ta twoja żujka balonowa, ty gagatku, ty. Trafi. O, cuby. No i bomba. Słuchajcie, 7 per cubów. Edgar nie żyje. No czego chcieć więcej? Oczywiście więcej cubów i bycia ostatnim na mapie. No dobra, to może posprejujmy, poemotkujmy, pouderzajmy w Miko na przykład. Ile bije? O kurde, taka jedna taka kuleczka chyba 1000 ponad zadaje obrażeń. Także dużo. Tak, 1140, a nie 500. Kurde, myślałem. O, dwie skrzynki, dam cię gdzieś. Poradził sobie. Skubaniutki. 10 cubów i 11 cubów i mogę iść w sumie, tak szczerze powiedziawszy.
No bo, come on, prawie mi się udało. Edgar w sumie tą skrzynkę zaraz zniszczy. Cześć, Dynuś, pyk, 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 pyk. Nie ma Miko. A teraz zaraz nie będzie także i Dynusia. Dlatego, że już go zabiłem. I to jest super, słuchajcie. Uśmieszek bananowy musi być na mapie. Chyba nawet mi się nie udało go nasprejować, ale cóż, trudno. Kolejna wygrana, tak szczerze, i się cieszę, bo dawno nie grałem Dynusiem. Sorki, Brokiem. Co ja mówię? Karlem, co ja gadam, słuchajcie. Ginem. Właśnie, Ginem. Nie gadam Ginem. Jezu, nie grałem dawno Ginem. I to w sumie dobrze mi robi, bo miałem dla was oczywiście też nagrać, pamiętam, i to w sumie robię teraz, nagrać wbijanie pucharów na Ginie. Żeby nie było, o kurde, Edzio, kolejny odcineczek z grania Ginem, chyba już drugi, z Broka to był trzeci, będzie czwarty, spokojnie, pamiętam o wszystkim. Na początku, jak prowadziłem moją przygodę YouTube'ową, to czasami robiłem za dużo tych serii i zapominałem, niestety. Więc chyba nawet parę serii nie ma, które wam powiedziałem, że będą, albo raczej zapowiedziałem, że będą. Nie ma, trudno. Może kiedyś, jak będziecie chcieli, jak mnie poprosicie, to nagram jakąś starą serię, którą miałem robić. Po prostu zobaczę, czego nie nagrałem kiedyś i nagram to właśnie jak będziecie chcieli. Tylko musicie napisać w komentarzu, chcemy stare serie i tak dalej. Wtedy będę wiedział. No i wszystko da się załatwić. Tutaj się srogo biją. Ja wolę... Dobra, zniszczę to cholerstwo, bo... O, cuby! Bo będę miał mało życia. Pyk, pyk. Raz nawet nie trafiłem. A, to luz. Pyk. O kurde, serio? Kurdleus. No trudno. Co jest? Halo? No dobra, trzeba się pobawić. To jest mój zadymiarz. Wiem, że to nie Cordelius, ale chodzę tutaj tako. O, no i bomba, słuchajcie. Wygrana! I plus A, nie ma żadnej misji. Myślałem, że misja jest. O, plus 40. Nie pucharów, tylko do... I jak to się nazywa? Kurde. W ogóle dawno nie miałem mitycznej ani legendarnej gwiazdki. Kurde, słuchajcie. Dawno nie miałem. A dobra, czas sprawdzić, jak to się nazywa. Tu, tu. Jak to się nazywa? Okej, poziomy po prostu. Ja mam na razie srebro, nie, brąz trójeczkę. Ale spokojnie, jeszcze może się uda do tego. Może porozmawiać z pomocną dłonią. Taki jest ten, nawet nie wiem, co to jest. Ale dobra, dodam jeszcze jednego ziomka, bo też go znam. Pik, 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 dobra. No i mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, żeby być po więcej na przykład takich filmów jak ten. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało. No i widzimy się następnym razem. Cześć!